Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać sobie prosty karmnik na bloki tłuszczowe. Takie karmniki są bardzo popularne na zachodzie Europy. Można je też kupić i właśnie często ktoś zapyta, ale po co robić, jak można kupić? A ja się zapytam odwrotnie, po co kupić, jak można zrobić? To można zrobić taki, jaki się chce. Zapraszam na materiał. Dobrze, zanim przejdziemy do budowania karmnika, warto sobie ustalić, jakie wymiary będą miały nasze bloki tłuszczowe, no bo zakładamy, że je także będziemy sami wytwarzać z własnej mieszanki. Jeśli chodzi o mieszankę, to przepis na taką mieszankę tłuszczową już na Ptasiej Strefie był w zeszłym roku i to jest dokładnie to samo, co do kubeczków wkładaliśmy, to samo będziemy wkładać do foremki. Jeśli chodzi o foremkę, moją foremką do bloków tłuszczowych będzie takie fajne pudełko po lodach i które tutaj determinują mi wielkość bloków tłuszczowych, zwłaszcza jeśli chodzi o długość i szerokość. Natomiast grubość będę ustalał na podstawie deseczek, jakie akurat będę miał do budowy tego karmnika. W moim przypadku są to deseczki szerokości 4 cm, więc grubość moich bloków tłuszczowych też będzie wynosiła około 4 cm i właśnie do 4 cm będę napełniał takie pudełko, wkładał to do lodówki, a potem wyciągał gotowy blok i umieszczał go w gotowym karmniku na bloki tłuszczowe. Zatem zabieramy się do pracy i wykonujemy prosty karmnik na bloki tłuszczowe.
Do wykonania karmnika potrzebowałem dwóch deseczek, które przyciąłem na tą samą długość. No dobra, prawie tą samą, w moim przypadku około 17 cm. Szerokość deseczek wynosi 4 cm, a grubość 1,5 cm. Materiału nie kupowałem. Takie deseczki zostały mi po opakowaniu mojej nowej kuchni gazowej i polecam wszystkim, by zamiast od razu coś kupić, to rozejrzeć się, bo może w domu, garażu czy piwnicy znajdzie się odpowiedni, wcześniej nikomu niepotrzebny kawałek drewna. Moje pudełko po lodach ma 11 cm szerokości, zatem dodaję po około 1 cm na każdą stronę i wycinam siatkę. Pasek siatki powinien być nie krótszy niż 38 cm, to jest dwukrotna długość deseczek plus ich szerokość. Ja wyciąłem sobie pasek około 40 cm długości. Teraz takerem ręcznym przymocowuję siatkę do węższych boków moich desek. Pilnuję, by pomiędzy deseczkami nie było mniej niż 11 cm. Jeśli wyjdzie trochę więcej, to nic nie szkodzi. Ostre końce siatki od góry naszego karmnika skrupulatnie odcinam, żeby żaden ptak się nimi nie skaleczył. Drugi sposób to zagięcie ostrych fragmentów kombinerkami, a następnie zalanie ich klejem na gorąco. Metoda sprawdzona. W zeszłym roku wisiało tak całą zimę i nic się nie wykruszyło, mimo że użyłem najtańszego kleju z marketu budowlanego. Na koniec obu boków karmnika w jego górnej części wywiercam otwory na sznurek do zamocowania na drzewie. Sposób wiązania dowolny, byleby skuteczny.
Teraz wystarczy włożyć do karmnika domowej roboty blok tłuszczowy. O tym, jakiej mieszanki używam, był film w zeszłym roku. U góry wyświetla Ci się link do tego filmu. Ponieważ moja siatka była nieco dłuższa, po włożeniu pokarmu lekko ją zaginam od góry, by częściowo zasłoniła dostęp do pokarmu. Czy jest to konieczne? Nie wiem. Blok jest za duży, by mogła go ukraść wrona czy sójka, a jak będą sobie chciały co nieco poskubać, to ja problemu nie widzę, z tym, że muszą to robić przez siatkę, tak samo jak mniejsze ptaki. Dodatkowo, aby nie ułatwiać ptakom krukowatym, można karmnik zawiesić na bardziej wiotkiej gałęzi lub dłuższym sznurku. Ja wieszam tak. Mi ptaki krukowate nie przeszkadzają.
Jak mieliście się okazję przekonać, wykonanie takiego karmnika nie jest trudne. Myślę, że każdy by umiał, ale no nie każdy albo ma narzędzia odpowiednie, albo nie każdy ma manualne zdolności. Niektórzy nie mają czasu, więc wolą kupić coś takiego, taki karmnik gotowy. Są też tacy, którzy by chcieli bardziej na łatwiznę pójść i oczywiście jest taka wersja, można sobie takie pudełko napełnić karmą tłuszczową, zrobić tu otworek i sobie takie coś zawiesić. Ptaki też się tego nie będą bały, też przylecą i skorzystają. Jeśli chodzi o estetykę, jak to wygląda, no to już jest kwestia gustu. Niektórym to odpowiada, innym nie odpowiada. Ja wolę sobie powiesić karmnik na blok tłuszczowy właśnie z siatki i obserwować sobie, jakie ptaki z tego korzystają. A powiem Wam szczerze, że więcej ptaków korzysta, przynajmniej u mnie w karmniku, z takich bloków tłuszczowych niż chociażby z kulek czy granacików, które robiłem rok temu. Pewnie dlatego, że łatwiej jest na tym usiąść. Miałem już na tym żerującego grubodzioba i miałem też żerującego rudzika i myślę, że te moje bloki tłuszczowe bardzo mu pomogły przezimować warunki miejskie, zwłaszcza zeszłorocznej zimy, która była normalna, nie była jakoś bardzo mroźna, była normalna zima, gdzie leżał śnieg, gdzie było mroźnie i te ptaki, które zdecydowały się zostać w mieście zimować, miały dużo, dużo trudniej, a taki rudzik no, z samym ziarnem słonecznika nie jest w stanie przezimować. Dla niego fajnie właśnie jest mieć też trochę bardziej miękki pokarm, tłusty, bo to mu zdecydowanie pomaga i rzeczywiście rudzik regularnie na ten mój blok tłuszczowy przylatywał. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, jest to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach Ptasiej Strefy. Cześć!